Dobra, słuchajcie, będzie grubo. Zastanówcie się przez chwilę. Czy można uwielbiać seks, chcieć go, myśleć o nim, fantazjować, a jednocześnie patrzeć w lustro i myśleć, nope, to nie to. Jeśli kiedykolwiek leżałaś nago obok kogoś i zamiast cieszyć się chwilą, zastanawiałaś się, czy twój brzuch nie wygląda jak croissant po tygodniu w Lidlu, to ten odcinek jest dla ciebie. A jeśli jesteś tu pierwszy raz lub przez przypadek, to zasubskrybuj, bo tu się nie pierdzielimy z tematami. Także to jest seria solo, Sorry Not Sorry Podcast, a konkretnie It's a Sexy Story Edition. Ja jestem Magda i rozmawiamy tu na trudne bądź tematy tabu, które często nie są komfortowe, nie są wypowiedziane, ale tutaj są. Także lecimy z dzisiejszym odcinkiem. Jak tam, dziewczyny i chłopaki? Witajcie z powrotem w kolejnym odcinku. Oh my god!
Oh my god.
It's Sorry Not Sorry Podcast.
Sorry not sorry.
Sorry not sorry.
Oh my god, kepisia!
Sorry not sorry.
Gotowi? To zaczynamy. No właśnie. Czemu to tak trudne? Czemu w ogóle musimy o tym gadać? Przecież seks to przyjemność, to jest fun, bliskość, a nie konkurs na Miss Bikini. A jednak, ile razy byłaś w sytuacji, kiedy wszystko szło super, atmosfera gorąca, a ty nagle stop, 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 myśli w głowie jak karuzela. Czy on patrzy na mój brzuch? Czy on patrzy na moją tą pusiew nie w ten sposób, co trzeba? Czy mam ślady po majtkach, nie wiem, na biodrach? Czy jak się przekręcę, to nie zobaczy moich boczków? I wiesz co? To nie jest tylko twój problem. To jest nasz problem. Bo każda z nas miała taki moment gdzieś, gdzie kiedy zamiast skupić się na przyjemności, analizowała w głowie każdy centymetr swojego ciała. Słuchaj, ja też miałam takie akcje, że leżałam nago, facet patrzył na mnie z błyskiem wokół, a ja w głowie liczyłam, ile minut minęło od ostatniego peelingu i czy przypadkiem nie mam, nie wiem, gdzieś włosków, których nie zauważyłam. Albo klasyk. Seks spontaniczny, już jesteście prawie na siebie rzuceni, a ty nagle stop światło i zaczynasz szukać najciemniejszego kąta w pokoju, żeby tylko nie było widać, nie wiem, tych wszystkich niedoskonałości. A przecież on w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków nawet nie zwraca na to uwagi. A nawet często jest tak podjarany, że ostatnie, co go interesuje, to twój celulit na udach czy rozstępy na pośladkach. Ale nie, oczywiście nasz mózg, zwłaszcza kobiecy, nie odpuszcza. I zamiast cieszyć się seksem, zaczynamy robić mentalny przegląd ciała.
Czy moje piersi wyglądają równo? Czy w tej pozycji nie widać, że nie wiem, mam bliznę po operacji? Czy jak się śmieję, nie robi mi się podwójny podbródek? No i nagle wiecie, z seksu robi się casting do top model, tylko że jury jesteśmy my same i jesteśmy zawsze dla siebie najgorsze. A przecież serio, ile razy słyszałyśmy wyluzuj, jesteś piękna? Ile razy partner mówił nam, że kocha nasze ciało, że wszystko mu się podoba, a my i tak swoje, my i tak oczywiście nie wierzymy. Bo przecież on musi tak mówić, prawda? Bo przecież nie widzi tego, co ja widzę. I to jest taki sabotaż, że nawet najlepszy seks my potrafimy sobie zepsuć własnymi myślami. I wiecie, co jest najgorsze w tym wszystkim? Że czasem przez to odmawiamy sobie przyjemności, bo nie wyglądamy dziś najlepiej, bo przytyłam dwa kilo, bo mam P M S i czuję się jak balon, a potem leżymy w łóżku, przewracamy się z boku na bok i myślimy, może następnym razem, jak schudnę, jak będę mieć płaski brzuch, jak kupię nową bieliznę, jak zejdzie mi, nie wiem, ten kebab, który zjadłam. Ale prawda jest taka, że to nigdy nie jest odpowiedni moment, bo nawet jak schudniesz, to pojawią się nowe kompleksy. Zawsze znajdzie się coś, co można by poprawić i tak w kółko i w kółko. Więc no czemu to takie ciężkie? Bo żyjemy w świecie, który non-stop pokazuje nam, jak powinniśmy wyglądać. Bo od dzieciństwa słyszymy, co jest ładne, a co nie. Bo porównujemy się do innych, do influencerek, do koleżanek, do własnych wyobrażeń i zapominamy, że seks to nie jest żaden konkurs piękności. I to jest energia, to jest vibe, bliskość, zabawa, śmiech i czasem nawet łzy i to wszystko jest okej. I wiesz co? Niezależnie od tego, jak ty wyglądasz, to zasługujesz na tę przyjemność. Nie musisz być idealna, żeby czuć się pożądana. I nie musisz mieć ciała z Instagrama, żeby mieć najlepszy seks w swoim życiu. Ale no właśnie, łatwo się mówi, trudniej zrobić, prawda? I dlatego o tym gadamy, bo każda z nas to przechodzi i każda z nas może się z tym uporać na swój własny sposób. Lecimy z historiami od Was, anonimowe. Pierwsza historia leci tak. Hej kepisia, mam dwadzieścia osiem lat, seks uwielbiam, ale zawsze podczas zbliżenia myślę tylko o tym, czy mój chłopak widzi fałdki na plecach. Potrafię być na maksa podniecona, a potem wyjść z łóżka i płakać w łazience, bo czuję się jak Shrek po maratonie burgerów. Ale on nie wie nic. I udaję pewną siebie, a w środku jestem w rozsypce. Ostatnio mieliśmy taki moment, że było naprawdę gorąco. Wiecie, takie akcje, że nie możesz się doczekać, aż zrzucisz z siebie wszystkie ciuchy i nagle, kiedy już jestem nago, to czuję, jak cała ekscytacja ulatuje, bo myślę tylko o tym, czy moje boki wylewa się spod stanika. I zamiast cieszyć się seksem, zaczynam analizować każdy ruch, każdą pozycję. Przewracam się na bok, żeby brzuch był mniej widoczny.
Czasem przytrzymuję ręką ramię, żeby ukryć celulit. Po wszystkim on zasypia zadowolony, a ja idę do łazienki, patrzę w lustro i zaczynam płakać. Mam wrażenie, że jestem jedyną dziewczyną na świecie, która woli seks po ciemku, bo wtedy może udawać, że wszystko jest okej, a najgorsze jest to, że on naprawdę mnie kocha i mówi, że jestem piękna, ale ja po prostu nie potrafię tego przyjąć. Okej, girl, zatrzymajmy się na chwilę. Ktoś tu właśnie opisał dziewięćdziesiąt dziewięć procent kobiet po dwudziestce. Serio. I wiecie co? To jest tak absurdalne, że aż śmieszne, bo faceci w tym czasie mają wyłączony mózg. Po prostu myślą tylko o tym, jak bardzo chcą być blisko, a my, to my laski robimy w głowie Excel z własnych kompleksów. I dziewczyno, jeśli twój chłopak po seksie zasypia szczęśliwie, to znaczy, że nie zauważył żadnego boczka, bo był zbyt zajęty tym, jak bardzo jesteś hot. Przestań być swoim najgorszym krytykiem, bo wiesz co, on nawet nie widzi tych rzeczy, które ty widzisz. I serio, zamień płacz po seksie na drugą rundę, bo wiadomka, życie jest za krótkie, żeby płakać przez fałdki. Sorry not sorry, but that's true. I lecimy, moi drodzy, z drugą historią. Wy w ogóle bardzo lubicie te anonimowe historie, bo po części możecie się z nimi utożsamić. Każda lub każdy z nas może się z nimi utożsamić. Także lecimy ym, z drugą historią od dziewczyny trzydziestopięciolatki. Pisze tak. Mam trzydzieści pięć lat, jestem plus size, mam męża, który mnie kocha, ale ja sama siebie nie znoszę. Seks kocham, ale zawsze gaszę światło, zakładam koszulkę, chowam się pod kołdrę. Ostatnio powiedziałam mu, że nie chcę już tak żyć. Zaczęliśmy rozmawiać o moich kompleksach i pierwszy raz od lat uprawialiśmy seks przy zapalonym świetle. To było szalone, płakałam i śmiałam się jednocześnie. Ale wiesz co? Chcę więcej takich chwil. To było totalnie wyzwalające, serio. Przez lata myślałam, że jak schowam się pod kołdrą, to on nie zobaczy, jak naprawdę wyglądam. Ale pewnej nocy po prostu powiedziałam, mam dość. Powiedziałam mu, że czuję się nieatrakcyjna, że boję się, że mu się nie podobam. On wtedy złapał mnie za rękę, spojrzał mi w oczy i powiedział, że kocha mnie całą, każdą fałdkę, każdą krągłość, każdą bliznę. Nawet jak gaszę światło, to on i tak je widzi. I wtedy coś pękło. Zamiast się chować, zgasiłam w sobie ten wstyd. Zapaliłam lampkę nocną i po prostu byliśmy razem. Czułam się naga, ale też wolna i tak, płakałam, ale to były łzy ulgi, szczęścia i trochę śmiechu, bo w końcu mogłam być sobą. Chcę to powtórzyć, chcę, żeby seks był świętowaniem mojego ciała, a nie walką z nim. Także girl, yes, fucking yes, to jest historia, którą powinna znać każda z nas, słyszycie? Każda z nas. Wiesz, ile kobiet nigdy nie miało seksu przy świetle, bo boją się własnego ciała? A tu bum! Jedna rozmowa, jedno mam dość i nagle okazuje się, że światło nie zabija vibe'u, tylko go podkręca.
Twój facet nie kocha cię mimo twojego ciała, on, on kocha cię właśnie za nie, za tę miękkość, za te krągłości, za to, że jesteś prawdziwa. I wiecie co, to jest naprawdę totalny game changer, bo raz jak zobaczysz, że możesz być sobą i dalej pożądana, to już nie ma powrotu do seksu pod kołdrą. Więc laski, serio, zgaście so- w sobie ten wstyd. Zapalcie lampkę i bawcie się swoim ciałem, bo jak zawsze wam powiem, że z- życie naprawdę jest za krótkie na seks tylko w ciemności. Słuchajcie, my nie jesteśmy w tym same. To nie jest tylko nasz problem, bo ile razy widziałaś na Instagramie dziewczynę z idealnym ciałem i pomyślałaś, ona to ma życie. A potem okazuje się, że nawet one mają swoje jazdy, rozstępy, blizny, kompleksy, których w ogóle nie pokazują. I to wszystko to, to efekt tego, że od dziecka słyszymy nie pokazuj brzucha, za gruba, za chuda, czemu, nie wiem, nie masz cycków jak Ania. I potem w dorosłym życiu nawet jak mamy ochotę na dziki seks, to nasz mózg to no way girl, najpierw schudnij pięć kilo. Jakby, what? Dlaczego my to sobie robimy? No dobra, czas na trochę też twardych danych, bo nie jestem tylko tu po to, żeby się żalić i tak dalej, więc porozmawiajmy o statystykach i faktach. Według badań Instytutu Kinseya ponad sześćdziesiąt procent kobiet deklaruje, że ich kompleksy wpływają na ich życie seksualne. Aż sześćdziesiąt procent. I jedna na trzy kobiety przyznaje, że unika pewnych pozycji w łóżku, bo nie chce pokazać nieidealnych części ciała. Psychologowie mówią jasno. Im więcej czasu spędzasz na Instagramie, tym gorzej czujesz się ze swoim ciałem. Ale uwaga, badania z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Kobiety, które ćwiczą akceptację ciała, na przykład poprzez afirmacje albo rozmowy z partnerem, mają nawet dwa razy większą szansę na orgazm i częściej inicjują seks. Więc serio, to nie jest tylko w twojej głowie, to jest system social media, porównywanie się, presja, ale można to przełamać. Więc czas na konkrety, bo nie będę tu tylko marudzić. Porozmawiamy o tym, co z tym zrobić i to są takie moje sposoby i sprawdzone lifehacki. No to po pierwsze, gadaj z partnerem. Serio, powiedz, czego się boisz, co cię krępuje. Czasem jedno kocham twój brzuch potrafi zrobić robotę na miesiąc. Po drugie, to przestań się porównywać. Serio, bo ona ma inne ciało i ty masz inne i twój vibe jest unikalny. Tu o to w tym wszystkim chodzi. Po trzecie, to zacznij od siebie, bo przed seksem. Zrób coś naprawdę, co sprawia, że czujesz się hot. Na przykład może być to muzyka, dobra bielizna, cokolwiek. I po czwarte, praktykuj patrzenie na siebie z czułością. To nie jest łatwe, ale serio, jak ty siebie nie polubisz, to kto ma to zrobić?
Po piąte, jeśli czujesz, że nie ogarniasz, pogadaj z terapeutą. To nie jest wstyd. To jest walka o siebie. Więc słuchajcie, dziewczyny, każda, każda z nas ma swoje jazdy i to jest zupełnie okej. Możesz kochać siebie i nie lubić swojego ciała, ale możesz też pracować, żeby to pogodzić. Więc proszę Was, dajcie znać w komentarzach, czy macie swoje sposoby na gorsze dni, albo czy przeżyłyście seks, który zmienił wasze myślenie o sobie. A jeśli spodobał Ci się ten odcinek, subskrybuj, bo tu będzie jeszcze ostrzej, szczerzej i bardziej bezczelnie. Także sorry not sorry, trzymaj się ciepło i mam nadzieję do usłyszenia w kolejnym. Bye!